My w przeciwieństwie do koalicji 13 grudnia nigdy nie będziemy domagali się sankcji na Polskę, bo wy jesteście największą sankcją dla Polski. Wysoka Izbo, wniosek formalny o odroczenie. O odroczenie posiedzenia, żebyśmy zorientowali się, czy leci z nami pilot. Nie dlatego, czy leci z nami pilot, bo znowu Donalda Tuska tutaj nie ma, który powiedział, że to jest upiorna myśl, żeby siedzieć w Sejmie. Ale wniosek formalny o odroczenie dlatego, że rządzą nami dyplomatołki i to jest co najmniej powiedzieć, że to są dyplomatołki. Bo jak określić inaczej człowieka, który pełni funkcję premiera, który określał potencjalnego i przyszłego prezydenta Stanów Zjednoczonych, że jest rosyjskim agentem? Jak określić premiera Rzeczypospolitej, który określał potencjalnego prezydenta Stanów Zjednoczonych, potęgi nuklearnej w czasie, kiedy toczy się wojna za naszą wschodnią granicą, jako polityka zależnego od Rosji? Jak określać ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego, który określał Donalda Trumpa jako protofaszystę? I jak wreszcie określać rząd, który chce wysyłać na placówkę do Waszyngtonu pana Klicha, który po pierwsze nie potrafi zdać egzaminu z języka angielskiego, a po drugie określał epitetami pana Donalda Trumpa.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle.
My w przeciwieństwie do koalicji 13 grudnia nigdy nie będziemy domagali się sankcji na Polskę, bo wy jesteście największą sankcją dla Polski.
Zgrabna puenta.